Dzisiaj bardzo nietypowy odcinek, nietypowe miejsce z prawego fotela, na którym będę wymieniał swoją pierwszą część życia, jaką kiedykolwiek wymieniłem w samochodzie. Do tej pory nie wymieniłem nawet żarówki. A dzisiaj wymieniam filtr kabinowy. A dlaczego ten filtr wymieniam, to mówiłem już chwilkę wcześniej. Zapoznałem się na tę okoliczność z instrukcją, która przewiduje między innymi konieczność zajrzenia pod schowek. Tak jak to jest taki zaczep. O, ten zaczep można odczepić, dzięki czemu ten schowek powinien być taki troszkę łatwiejszy do... O właśnie. O więc właśnie. W tej chwili już ten schowek praktycznie po chwili siłowania się nim zdemontowaliśmy. I mamy przed sobą coś, o, ja tutaj pokażę z trochę innej perspektywy, z trochę innej kamery. O, mamy przed sobą dokładnie coś takiego. Czyli mamy tutaj, jak widać, też troszkę elektroniki, ale przede wszystkim to mamy tutaj gniazdo filtra kabinowego, który jest taką de facto szufladką. A powód zmiany tego filtra, jak pewnie Państwo pamiętają albo i nie, jest taki, że Mazda, nie wiedzieć czemu, montuje zwykły filtr papierowy, podczas gdy obecnie standardem, szczególnie w takich krajach jak Polska, gdzie na pięćdziesiąt najbardziej zanieczyszczonych miast w Europie aż trzydzieści trzy to są miasta polskie, jest filtr z węglem aktywnym, który ponoć te cząstki stałe filtruje trochę lepiej. I to jest właśnie powód, dla którego praktycznie w nowym samochodzie, który ma przejechane sześć i pół tysiąca kilometrów, zdecydowałem się na wymianę tego filtra. Instrukcja gdzieś tam jest, ale instrukcja jest do Mazdy C X pięć, a my musimy to zrobić w Mazdzie sześć. I teraz przede wszystkim strzałka jest w dół, pokazany jest kierunek, jak przepływa powietrze, czyli airflow. Spójrzmy sobie na ten nasz filtr czar-, czarny. Tutaj jest cyferka jeden, ale To, co nas może... O, są strzałki. Airflow też jest w dół, czyli będziemy go musieli w takiej orientacji umieścić. Ten filtr wyciągniemy. Siu. Coś my tutaj złamaliśmy. Mam nadzieję, że nic poważnego. Sam w takiej podbramkowej sytuacji może troszkę, bo życie uratować. O, i pięknie. Jak widać, z użyciem takich obcążek. I to, co ja teraz widzę, proszę zobaczyć, to ja w to po prostu nie wierzę. To jest filtr, który był biały. Ten filtr był oryginalnie biały. I tak on wygląda po przejechaniu sześciu i pół tysiąca kilometrów po Polsce. Po Krakowie, Katowice, autostrada A cztery, A dwa, A jeden, droga krajowa numer jeden, praktycznie w obrębie czterech miast. Poznań, Wrocław, Kraków i Warszawa. Tak wygląda filtr, który jako nowy był biały. Ten filtr odłożymy może już poza samochód, a w to samo miejsce włożymy nasz nowy filtr węglowy, który no biały już nie jest od nowości. Taka jest właśnie cecha tego filtra. Ach, trzeba by się tutaj jakoś... Tak, tutaj jeszcze dla pewności. Airflow w dół. Wkładamy go. O. Myślę, że on w tej chwili osiadł już. To jest też uszczelka taka. Myślę, że on jest tak w tej chwili dosyć szczelnie posadowiony. Pozostał nam jeszcze pozbycie się kartonu po tym filtrze, instrukcji obsługi, to zaraz wyniesiemy. No i przede wszystkim montaż samego schowka. Wow, co my w ogóle za tym schowkiem mamy? Jakąś amortyzującą poduszkę. Tutaj montując schowek zaczepiamy go przede wszystkim na dwa dolne haki. Następnie wciskamy tutaj rygle blokujące. No i trzeba na samym końcu zahaczyć spowalniacz jego opuszczania, także to nie powinno być coś szczególnie skomplikowanego. Hu, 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 hu.
Jak widać, po montażu filtra schowek działa i można powiedzieć, że montaż został uznany za zakończony. Zaraz dokonamy jazdy testowej.